Historia Wielkanocy.
Ofiara Jezusa. To jest Jezus!
Do widzenia!
Który jest Synem Bożym i Zbawicielem świata. Kiedy Jezus był na ziemi, uczył wszystkich o miłości Boga i uzdrawiał ludzi z ich chorób. Czynił wiele cudów, jak uciszenie burz, a nawet wskrzeszał ludzi z martwych. Żydowscy przywódcy i nauczyciele nie lubili tego, co robił Jezus, ani tego, jak twierdził, że jest Synem Boga. I tak stworzyli plan, aby go aresztować i raz na zawsze się go pozbyć. Judasz, jeden z uczniów Jezusa, zgodził się zdradzić Jezusa
Chodźcie, wejdźcie, zapraszam.
i oddać go przywódcom religijnym za pieniądze. Jezus był w ogrodzie, modląc się, a Judasz pokazał, który z nich to Jezus. Jezus został aresztowany i przyprowadzony do władców ziemi, by mogli zadecydować, co z nim zrobić. Jezus stanął przed Najwyższą Radą, która zapytała go, czy jest Mesjaszem, Zbawiciel Żydów. Zapytali go, czy twierdzi, że jest Synem Boga.
Mówisz, że tak jest.
Rada była wściekła i krzyczała, że Jezus jest winny i zasługuje na śmierć. Więc zabrali Jezusa przed rzymskiego władcę Piłata i wysłuchał sprawy przeciwko Jezusowi. Piłat nie sądził, aby Jezus popełnił jakiekolwiek przewinienie.
Hmm, wydaje się w porządku.
Uznali go za niewinnego, więc Piłat powiedział, że ukarze Jezusa, a potem go uwolni.
Jesteśmy tutaj! Jesteśmy tutaj! He, co?
Ale tłum krzyczał coraz głośniej: ukrzyżuj go! Chcemy jego śmierci i... Pod wpływem nacisku tłumu Piłat przekazał Jezusa rzymskim żołnierzom. Jezus został zraniony i ugryziony, jego ubrania zostały rozdarte i zabrane, a na jego głowę włożono koronę z cierni. Był tak mocno pobity, że ledwo mógł stać na własnych nogach. A potem zmuszono go do niesienia swojego krzyża wysoko na górę, do tego stopnia, że potrzebował pomocy, bo sam nie dał rady.
Gdy Jezus dotarł na miejsce, gdzie miał być ukrzyżowany, nazywane czaszką, żołnierze przybili go do krzyża i czekali, aż umrze. Gdy Jezus wisiał na krzyżu, wielu ludzi krzyczało do Niego, że jeśli naprawdę jest Synem Bożym, niech uratuje siebie z krzyża. Ale Jezus wiedział, że musi umrzeć, aby wybaczyć swojemu ludowi za ich grzechy. W południe ciemność ogarnęła całą ziemię. Trzy godziny później Jezus wydał ostatnie tchnienie i w końcu umarł. W tym właśnie momencie zasłona w świątyni oddzielająca kapłanów od świętego miejsca Bożego się rozdarła. Żołnierz obserwujący całe zdarzenie powiedział: ten człowiek naprawdę był Synem Bożym. Następnie prawy człowiek imieniem Józef umieścił ciało Jezusa w grobie. Minęły trzy dni i wydawało się, że nie ma nadziei. Ale bardzo wcześnie, w niedzielny poranek, kobieta, która opiekowała się Jezusem, poszła odwiedzić jego ciało i odkryła, że jego grób był pusty i że już tam nie było. Nie bój się, powiedział anioł, nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Wtedy kobieta przypomniała sobie, że Jezus powiedział im, że zmartwychwstanie trzeciego dnia. I pobiegli powiedzieć uczniom, co widzieli i słyszeli.
Co? Cześć!
A potem przez następne czterdzieści dni Jezus ukazywał się swoim uczniom i wielu innym, pokazując, że żyje i ma się dobrze. Nauczał ich, że to, co robił, było jedynym sposobem, aby mogli zostać przebaczeni i być z Bogiem na wieki. Bóg tak umiłował świat, że dał swojego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, nie zginąć, lecz mieć życie wieczne.